Dzisiaj kręcimy na gdyńskich Leszczynkach. Po mojej prawej stronie jest ulica Działdowska. Za moimi plecami to, co mocno hałasuje, to jest ulica Morska, a po lewej stronie jest estakada Kwiatkowskiego. Jak widzicie, teren tutaj nie jest zbyt dobrze zorganizowany i nie napawa do romantycznych spacerów z dziewczyną. Dlatego też Rada Miasta Gdyni postanowiła ten teren uporządkować, a w zasadzie dać możliwości jego uporządkowania poprzez uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Co w tym złego, zapytacie się. Ano to, że przy okazji ten plan narusza w trzech miejscach w sposób rażący obowiązujące przepisy. I nie można nie odnieść wrażenia, że te naruszenia są tylko i wyłącznie realizacją interesu ekonomicznego dewelopera, który jest właścicielem tego terenu. Plany zagospodarowania przestrzennego mają służyć temu, aby nasze miasta rozwijały się w sposób harmonijny, zgodny z potrzebami mieszkańców, przemyślany oraz zgodny z zasadami tak zwanego ładu przestrzennego. Każdy plan miejscowy musi być zgodny ze studium. Zarówno plan, jak i studium są uchwalane przez ten sam organ, w tym przypadku przez Radę Miasta Gdyni. Rada Miasta Gdyni studium i plan 0807, który dotyczy tego terenu, uchwalała w tym samym czasie. Wydawałoby się, że nie powinno być rozbieżności między tymi dokumentami, a jednak są. I to znaczne. Pierwsza kwestia. Wysokość dopuszczalnej zabudowy. Studium pozwala w tej części Gdyni budować na 24 metry nad poziomem gruntu. Maksymalnie w wyjątkowych okolicznościach 30 metrów nad poziomem gruntu, czyli maksymalnie 10 pięter. A co może tutaj zrobić deweloper? 55 metrów nad poziomem gruntu. Niemalże 20-piętrowe bloki. I nie tylko jeden blok, ale kilkanaście w tym jednym miejscu. Przekroczenie norm o 100%. Kwestia druga. Wskaźniki intensywności zabudowy. Studium mówi, tutaj w tej części Gdyni obowiązuje wskaźnik 1,5 do 2, jeśli chodzi o intensywność zabudowy. Ten parametr mówi, ile z metra kwadratowego działki można uzyskać metrów kwadratowych powierzchni użytkowo-mieszkalnej. Dla przykładu, jeżeli mamy działkę 1000 metrów i mamy wskaźnik dopuszczalny studium 2, to wówczas na tej działce deweloper może wybudować budynek o 2000 metrów powierzchni użytkowej. Jaki tutaj mamy wskaźnik? 6,5, ponad trzykrotnie więcej. Dlaczego? Żeby było więcej metrów kwadratowych. Trzecia kwestia. Kwestia współczynników chłonności. Studium dla tego terenu przewiduje w perspektywie 30 lat, że powinno się pojawić tutaj, czy też może się pojawić 45 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej ponad to, co istnieje obecnie.
Co mówi plan miejscowy 0807? 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej. Dwa razy więcej. Te trzy naruszenia, o których Wam dzisiaj mówię, służą tylko jednemu, żeby deweloper mógł budować wyżej, gęściej, czyli żeby mógł wybudować dwa razy więcej mieszkań, aniżeli gdyby postępował zgodnie z zasadami studium. Dwa razy więcej mieszkań to jest niemal dwa razy większy zarobek dla dewelopera. Drodzy radni miasta Gdyni, deweloper i tak zarobi na tym terenie bardzo dużo pieniędzy. Nawet jeśli plan zagospodarowania przestrzennego będzie zgodny z prawem i będzie tutaj można wybudować połowę mniej metrów kwadratowych powierzchni użytkowo-mieszkalnej, aniżeli przewidzieliście to w planie. Nie ma zatem uzasadnienia prezent od Rady Miasta Gdyni dla dewelopera umożliwiający maksymalizację tych dochodów. Żeby było jasne, okoliczni mieszkańcy, którzy zaangażowali mnie w sprawie tego planu, abym sporządził skargę i postarał się ten plan uchylić, nie są przeciwni temu, żeby ten teren zagospodarować. Oni uważają, że osiedle w tym miejscu jest jak najbardziej wskazane i podniesie również prestiż tej okolicy. Ale osiedle zgodne z ładem architektonicznym, zgodne z zasadami ustalonymi w studium. Połowę mniejsze budynki, które nie zablokują okolicznych przedszkoli, szkół, placówek zdrowia i ulicy Morskiej oraz Estakady Kwiatkowskiego. Jeżeli macie inne pomysły na ten teren albo inne uwagi odnośnie samego planu miejscowego lub tego filmu, zapraszam wszystkich do dyskusji. Bartek Owczarek, adwokat na co dzień.